Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Paweł Król, a to jest kanał Po dwóch stronach barykady. Dzisiaj porozmawiamy sobie trochę w kontekście konfliktu kambodżańsko-tajlandzkiego, a dokładnie porozmawiamy sobie o tym, jak na tym froncie pojawił się czołg T osiemdziesiąt cztery Opłot z Ukrainy. Zanim do tego przejdziemy, pragnę Państwa zachęcić zarówno do subskrybowania tego kanału, jak i do pozostawiania oceny i komentarza. Za wszelkie reakcje dziękuję, nie przedłużam i zapraszam na film. Według informacji portalu The Bangkok Insight z dwudziestego czwartego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku czołgi T osiemdziesiąt cztery Opłot M należące do Królewskiej Armii Tajlandii otworzyły ogień do pozycji wojsk kambodżańskich w rejonie Wat Ko Sihara Tasawaram w pobliżu spornego obszaru Preah Vihear. Po ostrzale miało dojść do natarcia tajskich jednostek piechoty, które zajęły strategiczne wzniesienia w sąsiedztwie starożytnej świątyni, o które od dekad toczy się spór graniczny między Tajlandią a Kambodżą. Choć podobne incydenty miały miejsce już wcześniej, zdaniem komentatorów wojskowych to pierwszy przypadek użycia czołgów T osiemdziesiąt cztery Opłot M przez siły tajskie w bezpośrednim starciu zbrojnym. Część źródeł prorządowych, w tym analityk wojskowy Somopong Nondasa, określiła działania jako operację odzyskiwania utraconych terytoriów. Informacje o użyciu ukraińskich czołgów potwierdziły liczne tajskie media, choć niezależne źródła jak dotąd nie zweryfikowały tych doniesień. Tło konfliktu stanowi odnowienie długoletniego sporu o przynależność terytorialną obszaru wokół starożytnej świątyni Preah Vihear, która w narracji obu państw stanowi istotny symbol dziedzictwa narodowego i suwerenności historycznej. Pomimo że Międzynarodowy Trybunał Sprawiedliwości w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku uznał świątynię za część terytorium Kambodży, Tajlandia nadal rości sobie prawa do przyległego, liczącego cztery i sześć kilometra kwadratowego obszaru. W przeszłości doprowadziło to do krwawych starć, między innymi w latach dwa tysiące ósmym i jedenastym. Na początku lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku obie strony zaczęły wzmacniać swoje pozycje przygraniczne, prowadząc do wzrostu napięcia. Dochodziło do wzajemnych oskarżeń o naruszenia linii zawieszenia broni. Bezpośredni impuls do walki z dwudziestego czwartego lipca nie został jednocześnie potwierdzony, ale doniesienia wskazują, że to siły tajskie podjęły ofensywę w rejonie Wat Keo Sihara Tsavaranam, zaledwie kilkaset metrów od świątyni Preah Vihear. Brak wspólnie uzgodnionej linii demarkacyjnej i presja polityczna przyczyniły się do fiaska dotychczasowych mechanizmów deeskalacyjnych. Czołg T osiemdziesiąt cztery Opłot to nowoczesny ukraiński czołg podstawowy oparty na konstrukcji radzieckiego T osiemdziesiąt U D, rozwijanego jeszcze w czasach Z S R R jako odpowiedź na potrzebę przejścia z napędu turbinowego na wysokoprężny.
Po rozpadzie Związku Sowieckiego rozwój pojazdu kontynuowało biuro konstrukcyjne imienia Morozowa w Charkowie, czego owocem była seria prototypów, między innymi O B cztery siedem osiem D U dziewięć, z których powstały wersje T osiemdziesiąt cztery i jego rozbudowany wariant Opłot M. Z powodu braku dostępu do rosyjskich modułów pancerza ceramicznego Ukraina zmuszona była do opracowania alternatywnych rozwiązań kompozytowych. Mimo problemów, czołg w wersji Opłot M wszedł na uzbrojenie Ukrainy pod koniec lat dziewięćdziesiątych, a jego wersja eksportowa Opłot T trafiła do Tajlandii. W dwa tysiące jedenastym roku Tajlandia zamówiła czterdzieści dziewięć egzemplarzy Opłota T za kwotę siedmiu miliardów batów, około dwustu milionów dolarów. Dostawy opóźnione przez konflikt zbrojny na Ukrainie zakończono ostatecznie w dwa tysiące osiemnastym roku. Czołgi rozmieszczono w czterech batalionach kawalerii w bazach Fort Chakrabongse, Kiak Kai, Fort Suranari i Fort Ekato Sarot. Opłot M waży ponad pięćdziesiąt jeden ton, mierzy ponad siedem metrów długości i trzy i cztery metra szerokości, a także dwa i osiem wysokości. Napędzany jest silnikiem sześć T D dwa E lub sześć T D cztery, osiągając prędkość maksymalną siedemdziesiąt kilometrów na godzinę i zasięg pięciuset kilometrów. Układ zawieszenia opiera się na drążkach skrętnych z amortyzatorami hydraulicznymi, a zdolność do brodzenia osiąga pięć metrów przy użyciu specjalistycznego sprzętu. Uzbrojenie główne stanowi armata gładkolufowa sto dwadzieścia pięć milimetrów K B A trzy z automatem ładującym, zdolna do wystrzeliwania pocisków podkalibrowych, kumulacyjnych, odłamkowo-burzących oraz pocisków kierowanych typu Combat. Uzbrojenie dodatkowe obejmuje karabin maszynowy K T siedem i sześćdziesiąt dwa i przeciwlotniczy K T dwanaście siedem sterowany zdalnie. System kierowania ogniem to zaawansowany zestaw obejmujący celownik jeden G cztery sześć M, termowizor P T T dwa oraz panoramiczny system dowódcy P N K sześć z dalmierzem laserowym do dziewięciu i pół tysiąca metrów. Komputer balistyczny L I O V uwzględnia dane o wietrze, przechyłach, prędkości czołgu i zużyciu lufy. Dodatkowo system redukuje wpływ deformacji lufy pod wpływem temperatury. Opłot M wyposażony jest w nowoczesny pancerz kompozytowy z elementami stali E S R, ceramiki i włókien aramidowych oraz pancerz reaktywny duplet, zapewniający ochronę przed pociskami A P F S D S, H I T i ładunkami tandemowymi. Czołg może operować w temperaturach od minus pięćdziesięciu do plus pięćdziesięciu pięciu stopni przy wilgotności dobiegającej do stu procent. Zestaw aktywnej ochrony Warta obejmuje czujniki ostrzegające o opromieniowaniu laserem, zakłócacze I R oraz wyrzutnie granatów dymnych G D jeden, tworzące zasłonę w ciągu jednej sekundy na co najmniej sześćdziesiąt sekund.
System O T S H U jeden siedem dodatkowo zakłóca naprowadzanie pocisku przez emisję silnych sygnałów podczerwieni. W razie potrzeby działa w trybie automatycznym, półautomatycznym lub ręcznym. Opłot wyposażono też w system przeciwwybuchowy nadciśnieniowy i panele przeciwodłamkowe. Czołg umożliwia realizację zadań w trybie Hunter-Killer, a jego systemy łączności obejmują radiostacje R zero trzydzieści U i R sto sześćdziesiąt trzy pięćdziesiąt K z możliwością integracji z systemami zachodnimi. Modułowa konstrukcja pozwala na zastosowanie komponentów z różnych krajów, w tym urządzeń firmy Thales, F N, Hairstyle, Litef oraz Irdam. W kontekście obecnych starć przy granicy kambodżańsko-tajskiej użycie czołgów T osiemdziesiąt cztery Opłot może stanowić przełomowy moment. Tajlandia przez lata ograniczała ich użycie do celów szkoleniowych i pokazowych, ale sytuacja w rejonie Preah Vihear najwyraźniej doprowadziła do zmiany doktryny. Zważywszy na symboliczną wagę spornego terytorium, dalsza eskalacja konfliktu nie jest wykluczona. To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zachęcam do subskrybowania kanału i oglądania pozostałych produkcji. Do zobaczenia. Cześć!